Witam Państwa serdecznie. Dziś wrócę do tematu Wolinian, o których to Al-Masudi napisał, iż byli dominującym plemieniem wśród Słowian, przy czym mniemam, iż chodzi o Lędzian, a królowi Wolinian podlegać mieli przywódcy innych plemion. Tymczasem jednak na początek zajmijmy się Wichmanem Młodszym, któremu to wiele uwagi poświęcił w swej kronice Widukind. Ów Wichman Młodszy był awanturnikiem. Po zbuntowaniu się przeciwko Ottonowi I, którego zresztą był bliskim kuzynem, najmował się następnie u władców słowiańskich wraz ze swymi ludźmi i walczył przeciwko Niemcom, przeciwko Ottonowi I, Hermanowi Billungowi, wujowi Ottona I. Miał przy tym odgrywać ważną rolę u tychże przywódców słowiańskich, którym służył. Z kroniki Widukinda dowiadujemy się, że Wichman podjął dwie wyprawy na kraj Mieszka, odnosząc nad Mieszkiem dwukrotnie zwycięstwo. Nie sprecyzował on, u jakiego władcy słowiańskiego on wówczas służył. Napisał jedynie, iż u jakichś tam słowiańskich barbarzyńców. Wydarzenia te musiały mieć miejsce, tak wynika z kontekstu, w roku 963, względnie niewiele później. Zapewne to po tych dwóch przegranych bataliach Mieszko zdecydował się zostać trybutariuszem cesarza Ottona I. Oto bowiem u Thietmara czytamy. Margrabia Marchi Wschodniej Gero podporządkował zwierzchnictwu cesarza Łużyczan, Słupian, a także Mieszka wraz z jego poddanymi. Książę Herman uczynił trybutariuszami cesarza Żelibora i Mściwoja. Thietmar nie daje tutaj żadnej wskazówki, w jakich to okolicznościach Mieszko wraz z jego poddanymi zostali trybutariuszami cesarza. Wiemy, w jakich okolicznościach stało się to w przypadku Łużyczan, którzy byli odłamem Serbów łużyckich. Otóż Widukind, wspomniany Widukind, w swej kronice napisał, iż margrabia Marchi Wschodniej Gero wyprawił się przeciwko Łużyczanom i pokonał ich.
Nie wiemy nic o Słupianach. Być może, podobnie jak Łużyczanie, w ramach tej samej wyprawy zostali pokonani. Być może Thietmar ich tutaj rozdzielił, a Widukind potraktował ich łącznie. Dodam, że Słupianie mieszkali w północnej części Dolnych Łużyc i jak wspomniałem, byli odłamem Łużyczan. Ale nic już kompletnie nie wiemy na temat Mieszka, w jakich to okolicznościach został trybutariuszem cesarza Ottona I. Wspomnę w tym momencie, choć oczywiście wszyscy to wiedzą, ale wypada w tym momencie o tym powiedzieć, że w 965 roku Mieszko I ożenił się z Dobrawą, córką księcia czeskiego Bolesława I Okrutnego, który był trybutariuszem Niemiec cesarza Ottona I. Rok później, w roku 966, Mieszko I wraz ze swymi wojami przyjął chrzest. Odnośnie Żelibora i Mściwoja takimi informacjami dysponujemy i znów za sprawą Widukinda. Żelibor stał na czele Wagrów, a Mściwój był przywódcą, księciem Obodrytów. Wagrowie byli jednym z plemion Związku Obodryckiego. Mściwój i Żelibor rywalizowali ze sobą i spór ów rozstrzygnąć miał Herman Billung, wuj Ottona I. Ale rozstrzygnięcie to, korzystne dla Mściwoja, który został uznany księciem wszystkich Obodrytów, a Żelibor jedynie Wagrów, nie spodobało się Żeliborowi i zbuntował się on przeciwko Hermanowi. Wtedy to do akcji ponownie wkroczył Wichman Młodszy, który ze swoimi ludźmi wsparł tu Żelibora. Kiedy Herman z wielką armią wkroczył do kraju Wagrów, wówczas Wichman Młodszy udał się do króla Danii Haralda Sinozębego, aby prosić go o posiłki. Zanim jednak te przybyły, Żelibor skapitulował. I zajrzyjmy, co pisze dalej Widukind. Wichman dowiedział się o zdobyciu miasta i pogromie jego sojuszników. Powrócił na wschód do narodów pogańskich, negocjując ze Słowianami, których nazywają Wolinianami, aby jakim bądź sposobem wciągnęli w wojnę Mieszka, przyjaciela cesarza, o czym jakoś ten się dowiedział. Ówrze posłał gońców do króla Czech Bolesława, swego teścia. Otrzymał od niego dwa oddziały konnych.
A kiedy Wichman wyruszył na niego z wojskiem, ten wystawił przeciw niemu głównie piechurów. Wówczas przed Wichmanem zaczęli cofać się wojowie Mieszka, tak aby odciągnąć go jak najdalej od obozu. Na tyły posłał konnicę. Na dany znak cofający się piechurzy przerwali odwrót i nastąpili na wroga. Wichman, naciskany i z przodu, i z tyłu, rozpoczął ucieczkę. Sprzymierzeńcy oskarżyli go o zdradę, skoro sam ich nakłaniał do bitwy, a teraz przy lada okazji widzi nadzieję w konnej ucieczce. Wichmana przymuszono do zejścia z konia i pieszej walki wespół ze sprzymierzeńcami. Walczył dzielnie tego dnia, broniąc się z orężem w ręku. Wyczerpany głodem i długą drogą, jaką pieszo i uzbrojony przebył w nocy, z rana wraz z niewielką liczbą swoich ludzi przybył do jakiegoś obejścia. Tam go odnaleźli wrogowie. Widząc, że to mąż znaczny, zapytali, kto on zacz. Wtedy odrzekł, że on to Wichman. Wezwali go do złożenia broni, obiecując, że przekażą go swojemu panu, a gdy ten wyrazi zgodę, ten powinien cały i zdrowy wrócić do cesarza. Chociaż nie miał on już szans z uwagi na swoje znamienite pochodzenie i męstwo, odmówił poddania się tym ludziom. Jednak poprosił, by posłali po Mieszka, to jemu się podda i złoży broń. Gdy ci udali się do Mieszka, niezliczony tłum otoczył go i zaciekle zaatakował. A choć był utrudzony, wielu położył trupem. W końcu wyciągnął miecz i przekazał go najstarszemu rangą spośród napastników. Weź ten miecz i zanieś go swojemu panu, aby przyjął go jako znak zwycięstwa, by mógł przekazać go swojemu przyjacielowi cesarzowi, by ten mógł radować się śmiercią zabitego wroga, bądź zapłakać nad śmiercią bliskiego. Gdy to powiedział, zwrócił się na wschód i jak mógł zawołał do Pana w swoim ojczystym języku, prosząc Stworzyciela wszechrzeczy o miłosierdzie dla jego duszy, otoczonej cierpieniem i nieszczęściem. Taki był koniec Wichmana i prawie wszystkich, którzy chwycili za broń przeciw cesarzowi. Tak więc w ten sposób poległ Wichman młodszy. Bitwa zakończyła się zdecydowanym zwycięstwem Mieszka I i jego wojów. Ale absolutnie nieuprawnione są twierdzenia, jakoby bitwa ta przyniosła podbój Pomorza, całego Pomorza przez Mieszka I wraz z Wolinem. Żadne źródło nic na ten temat nie mówi. Zresztą kronika Widukinda jest jedynym źródłem, które opowiada o tych wydarzeniach. Z Dagome Judex, a więc dokumentu z roku 992, wiemy, że kraj Mieszka Obejmował również Pomorze, wybrzeże Bałtyku, na odcinku od ujścia Odry po granicę z Prusami. Ale nie wiemy, od kiedy taki stan miał miejsce. Nic nie wskazuje na to, aby rzeczywiście stało się to w roku 967 lub niewiele później. Na pewno przed rokiem 992. Ale kiedy dokładnie, tego nie wiemy. Zwróćmy przy tym uwagę, że Wolinianie, u boku których służył Wichman Młodszy, byli tu stroną atakującą. Co więcej, to nie była jakaś wyprawa łupieżcza, ale poważna operacja militarna. Najwyraźniej Wolinianie mieli dość sił, aby taką operację przedsięwziąć, a sam Mieszko musiał się czuć zagrożony, skoro wysłał posłów do swojego teścia, do księcia Bolesława, księcia Czech, o posiłki, o przysłanie posiłków. Co więcej, te oddziały czeskie ewidentnie zdołały dotrzeć. A więc wydarzenia te nie mogły rozgrywać się gdzieś blisko Wolina, gdzieś z dala od Wielkopolski. Przekaz Widukinda jednoznacznie wskazuje, że musiało się to odbywać gdzieś daleko od Wolina. Stawką tej bitwy nie było panowanie nad Pomorzem Zachodnim, nad Wolinem, ale suwerenność kraju Mieszka. Najwyraźniej królowi Wolina, władcom Wolina, chodziło tu nie o obronę swojego stanu posiadania, ale o narzucenie swojego zwierzchnictwa, czy też może raczej przywrócenie zwierzchnictwa nad krajem Mieszka. I o to tu w tej wojnie chodziło. A czy w operacji tej brali udział Redarowie? Taki wniosek można wysnuć z listu, jaki zaraz potem Otto I wystosował do książąt i możnych Saksonii, a którego treść przytoczył Widukind. Wśród innych spraw poruszonych w tym liście znajdujemy tam też taką oto informację. Ponadto chcemy, aby Redarowie, którzy, jak słyszeliśmy, ponieśli klęskę, a sami wiecie, jak często łamali wierność i zadawali nam ciosy, nie otrzymali żadnego pokoju. Dlatego, co uzgodnione z księciem Hermanem, wszystkimi siłami naprzyjmy na nich i skończmy z nimi. Jeśli to będzie konieczne, sami się na nich wyprawimy.
Odnosząc się do treści tego listu, Widukind przytacza dość zaskakującą informację. Zajrzyjmy w tym momencie do jego kroniki. Gdy to pismo odczytane zostało na sejmie w miejscowości Weda w obecności książąt i ludu, stało się jasne, że należy dopilnować pokoju z Redarami, aby cesarz mógł teraz wojować z Duńczykami, gdyż dla prowadzenia dwóch wojen naraz sił było zbyt mało. Nie jest tak do końca jasne, czy w przytoczonym fragmencie rzeczywiście mowa o tej wyprawie, którą przedsięwzięli Wolinianie z Wichmanem Młodszym u ich boku przeciwko Mieszkowi I, ale wydaje się to jak najbardziej zasadny taki wniosek. Ale w liście Ottona I nazwa Wolinianie się nie pojawia. Dlaczego? A być może nazwą Redarowie Otto I określał właśnie Wolinian. Jak bowiem tłumaczyłem wcześniej, Redarowie najwyraźniej przed podbojem niemieckim byli częścią Związku Wolinian. Niewykluczone więc, że Otto I stosował ten termin wobec właśnie Wolinian. Ale to jest taka tutaj raczej moja spekulacja. Ale zwróćmy przy tym uwagę, że przed tym, jak doszło do owej wyprawy Wolinian i Wichmana przeciwko Mieszkowi I, Wichman bardzo blisko musiał współpracować z Haraldem Sinozębym, królem Danii. Czy więc owa wyprawa podjęta została w porozumieniu z Haraldem Sinozębym? Jest to bardzo prawdopodobne. Widukind nie podaje imienia władcy Wolinian, u boku którego miał walczyć Wichman Młodszy w bitwie mającej miejsce 22 września 967 roku i w której to poniósł on śmierć. Czy był to Burysław? Zaraz się tym zajmiemy. I czy to u boku Burysława walczył Wichman, kiedy to dwukrotnie został pokonany Mieszko, o czym wcześniej wspominałem? Kim był ów Burysław? Otóż w sagach skandynawskich wielokrotnie pojawiają się informacje na jego temat. Tak na przykład w sadze o Olafie Tryggvasonie przyszły król Norwegii, urządzając napady na krainy leżące nad Bałtykiem, któregoś dnia Dotarł do kraju rządzonego przez Geirę. Owa Geira była właśnie córką Burysława. Zajrzyjmy w tym miejscu do owej sagi, do sagi o Olafie Tryggvasonie. W tym czasie w Wendlandzie panował król Burysław, potężny wódz. Miał 4 córki. Ostatecznie Olaf poślubił jedną, Jarl Sigwaldi drugą, a Sven Widłobrody, król Duńczyków, trzecią. Tereny, na których Olaf wylądował, były rządzone przez córkę króla Geirę, która panowała nad wielką dziedziną i rządziła nią dobrze. Olaf ze swoją armią przybił do brzegu niedaleko od jej stolicy. Była potężną władczynią i z honorem trwała we wdowieństwie. Miała godnego szacunku i wiernego zaufanego, który stał na straży jej czci i nieposzlakowanej opinii. Mąż ten nazywał się Dixin. Tak więc Olaf Tryggvason dotarł do kraju rządzonego przez Geirę, córkę króla Wendów, czyli Słowian, Burysława. Otóż, jak czytamy w tejże sadze, panowała nad krajem graniczącym na zachodzie z Germanią. Olaf i Geira zapałali do siebie wielką miłością i ostatecznie pobrali się. Co było dalej? Zajrzyjmy ponownie do sagi o Olafie Tryggvasonie. Olaf miał udział w tej radości i honorze i pewnego razu, gdy siedział i rozmawiał z królową, zapytał, czy są jakieś grody, dzielnice lub posiadłości, które powinny należeć do ciebie, lecz zostały ci odebrane, ponieważ rabusie i wikingowie zabrali ci je bezprawnie? Królowa odparła, panie, mogę wymienić grody, które uwolniły się spod naszej władzy, od dawna już musimy znosić ich pychę. Olaf przygotował więc swoje wojska do wymarszu, a dysponował wielką siłą. Wyszukiwał grody, które należały do królowej, a gdy oblegał je, dawał obrońcom wybór. Albo zapłacą odpowiednią daninę, będą świadczyć służbę i posłuszeństwo, które są winni, albo ich zaatakuje. W tym drugim przypadku jest większa szansa na to, że nie zachowacie ani pokoju, ani mienia. Lecz ci, co władali grodem, wyrazili zdecydowany sprzeciw i powiedzieli, że nie poddadzą się, lecz będą walczyć ze wszystkich sił. Olaf obległ więc ten gród, zaatakował ich, sprowadził katapulty i używał innych sztuk, które stosują wojownicy. I przypuścił tak zaciekły atak, że żaden opór nie był możliwy. Złamał obronę grodu, wszedł do niego ze swoimi ludźmi i zdobył olbrzymi łup. A wszyscy ci, którzy mu się opierali i przemawiali tak dumnie, zostali pokonani i zhańbieni. Wszyscy, którzy nie prosili pokornie o łaskę, zostali zabici, a Olaf uzyskał to, co chciał.
Pociągnął następnie do innego grodu, obległ go i postawił te same warunki co poprzednio. A oni odpowiedzieli: słyszeliśmy, jak wielka jest wasza siła i jak źle kończą ci, którzy sprzeciwiają się waszym rozkazom. Chcielibyśmy podjąć rozumniejszą decyzję niż nasi sąsiedzi, poddać się waszej władzy i otworzyć przed wami bramy grodu. Olaf przyjął to życzliwie. Otworzono bramy i wkroczył do grodu. Lecz wtedy wszyscy wodzowie możni i lud zebrali się i zachęcali się wzajemnie z zapałem, by nie poddawać się i by żaden z najeźdźców nie umknął, ani możny, ani zwykły wojownik. Gdy Olaf zobaczył, że został zdradzony i że ze wszystkich stron idzie na nich tłum zbrojnych, wycofał się do pewnego miejsca przy murach grodu i zawołał głośno do swoich towarzyszy, którzy stali przy murze. Widzę przed nami jedno wyjście, rzekł. Musimy przejść przez mur, ja spróbuję pierwszy. Gdy zeskoczę, pomogę wam. Nic się wam nie stanie, bo tam na dole jest tylko miękka glina. Po czym skoczył i okazało się, że miał rację. Zachęcał teraz pozostałych, by skakali, choć wał wydał im się wysoki. Uczynili to jednak. Zeskoczyli z muru i dzięki jego pomocy wszyscy ocaleli. Po czym oblegli gród i zaatakowali z taką zaciekłością, że uczynili wielkie wyrwy w wale, przez które wszyscy przedostali się do środka. A wtedy zaczęła się naprawdę ciężka walka. Poczynali sobie z obrońcami bez litości, a oni gorzko pożałowali swoich czynów. Zabili wszystkich, splądrowali dobytek, zburzyli gród i w końcu podłożyli pod nim ogień. I z takim zwycięstwem Olaf powrócił, przynosząc królowej złoto, srebro i inne kosztowności. Utrzymuje się, że grodem, który Olaf oblegał, gdzie chciano go zdradzić i gdzie został odcięty z 60 ludźmi, był Jomsborg. Pojawia się tu nam nazwa Jomsborg, ową twierdzą wikingów, zlokalizowaną, znajdującą się na wyspie Wolin, zajmę się nieco później. A tymczasem powróćmy do sagi o Olafie Tryggvasonie, bo to przyszły król Norwegii przebywał w Wendlandzie, jak zapisano, 3 lata. A co się później stało? No, rzućmy okiem do źródła. Gdy Olaf przebywał już trzeci rok w Wendlandzie, królowa nagle zmarła. Olaf pogrążył się w żałobie. Po tym nieszczęśliwym wydarzeniu nie znajdował już upodobania w tym królestwie. Wiedział, że dzięki jego sławie i wspaniałym rządom wszyscy kochali go gorąco, a jednak nie mógł znaleźć pocieszenia. Dlatego przygotował swoje wojsko, by opuścić kraj i miał nadzieję, że dzięki temu szybciej zapomni o swoim nieszczęściu. Olaf Tryggvason, jak wynika z cytowanego źródła, miał się urodzić tuż po śmierci jego ojca. Wiemy, że został on zabity około roku 963. W sadze o Olafie Tryggvasonie możemy przeczytać.
Gdy jego ojciec Trygwi został zabity, Olaf był jeszcze w łonie matki i urodził się tego samego roku. Tak więc urodził się on w roku 963. Mając lat 20, wedle tego źródła, miał przybyć do Wendlandu. Tam przebywał 3 lata, po czym przez kolejne 9 lat uprawiał piractwo, czyli prowadził życie wikinga na zachodzie, Irlandia, Islandia, tam pustoszył tamtejsze krainy. Po czym po tych 9 latach miał miejsce przewrót w Norwegii. Został zabity Jarl Hakon i wówczas do władzy w tym kraju doszedł właśnie Olaf Tryggvason. Był więc rok 995. W Norwegii panować miał on lat 5, po czym doszło do bitwy, w której poniósł śmierć, do której to zresztą jeszcze powrócę. Ale na tej podstawie łatwo jest wyliczyć, iż w Wendlandzie Olaf Tryggvason winien był przebywać w latach 983-986. Tymczasem wiosną 983 roku doszło do wojny między Danią i Niemcami. W wojnie tej Burysław miał wesprzeć cesarza Ottona I, czyli wystąpił przeciwko Haraldowi Sinozębemu, królowi Danii. Zajrzyjmy w tym miejscu do Heimskringli. Cesarz Otto zebrał wielką armię z Saksolandu, Franklandu, Fryzji i Windlandu. Król Burysław podążył za nim z ogromną armią, a w niej był jego zięć Olaf Tryggvason. Nie będziemy tu opisywać szczegółowo przebiegu kampanii, ale odnotujmy jeszcze jeden fragment. Otóż, gdy było już po wszystkim, jak czytamy w Heimskringli, król Burysław udał się do Windlandu, a jego zięć, król Olaf, poszedł z nim. W międzyczasie wspomniałem o Jomsborgu, twierdzy wikingów, która istniała na wyspie Wolin. Jak wynika z sagi o wikingach z Jom, założyć ją miał Palnatoki. Co więcej, miała ona zostać zbudowana przez Palnatokiego w porozumieniu z królem Burysławem. Z innych źródeł dowiadujemy się, że inicjatorem jej powstania, jej budowy był król Danii Harald Sinozęby, wspomniany już. Dodajmy, że Powstanie twierdzy Jomsborg miało być poprzedzone najazdami Duńczyków na ziemię Słowian. Tym wszystkim jednak zajmę się w kolejnym moim wykładzie. Dziękuję Państwu za uwagę i raz jeszcze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.